Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Santez, a przed nami ustaweczka. Tak jest, mamy niemiłko. Za każdym razem, gdy przyzwasz mecha, daj mu plus dwa do ataku. Oraz mamy Ilidian Burzogniewny. Działanie pasywne, początek walki, twoi najbardziej wysunięci na lewo i prawo stronnicy otrzymają plus dwa, plus jeden i atakują natychmiast. Ja myślę, że sobie weźmiemy niemiłkę Gromiło. Tak jest, to jest córka pana Gromiło. Tak mi się wydaje. <clears throat> I tak, dobrze, że sprawdziłem, czy mechy są, bo fajnie by było wziąć bohatera na mechy i nie mieć mechów. Ale ja myślę, że to jest tak ustawione, że <clears throat> ona się nie wysie- że ona się nie wyświetla, jak nie ma mechów. Tak mi się wydaje. A więc dobra.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
Pięknie, co my tu mamy? Magnetyzm. Tylko tak. Ja zrobię troszeczkę inaczej. Kupię tego, muzykantkę.
Złoto w zębach, złoto w
Zatrzymamy sobie, bo mi się przyda ten magnetyzm. Tylko ja chciałbym, otrzymuję plus jeden do zdrowia. Na koniec twojej tury otrzymuję plus jeden do zdrowia. Ja bym wolał zamiast wrzucać sam magnetyzm, wrzucić go w mecha. Tylko że ten mech musi przyjść, no nie? I też musimy mieć czym się bronić. Więc muzykantka na stole, do tego mamy, wiecie, złoto w następnej rundzie.
Powodzenia w walce!
Remisujemy, więc to mnie cieszy.
Marnie ci poszło?
I mamy dwa magnetyzmy.
Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Bardzo ciekawa rzecz. Wybierz jedno, daj stronikowi plus cztery do ataku lub plus cztery do zdrowia. Hmm. Wiecie co? Ja zrobię karczmę. Flaga przymierza. Flagę przymierza sobie wrzucimy. Dam do zdrowia. Bo jeśli by było dwóch przeciwników, no to wiecie. Zawsze lepiej mieć piątkę w zdrowiu. To może akurat przeżyjemy. No i w sumie tak, zamrozimy sobie. W następnej rundzie na pewno kołyskoboty kupimy. Ewentualnie, jeśli pojawi się w końcu jakiś mech, no to mecha strzelimy. Czemu by nie? Czemu by nie? Tylko musi przyjść mech, a znając moje szczęście, to ta gra tak prowokuje, wiecie. Macie tu magnetyzmy, magnetyzmy, ale nic innego nie przyjdzie, więc wiecie. Więc na spokojnie. Ale muzykantka jest mocna, potężna, trzy na pięć.
Ale trzymam kciuki za ciebie.
I popatrzcie, też mają tego kołyskobota. Też sobie go wrzucił, no bo czemu by nie? Z tym, że ja bym wolał go na mecha, jakiegokolwiek mecha, może być niefajny.
Nieźle sobie Oby tak dalej.
Dobra, nie lubię go, żeby była jasność, ale wrzucimy.
Otrzymaj bazową kopię losowego stronnika ze składu twojego ostatniego przeciwnika. Genialnie, moi drodzy, tak jest. Mamy magnetyzm. E, tu sobie oczywiście zatrzymamy. No i tyle. No i tyle w tej rundzie. W następnej mamy sześć sztuk złota, więc jest opcja, że wszystkie magnetyzmy kupimy i wrzucimy w Kurzotrona. No ale to jeszcze pomyślimy. No i dobra. W Kurzotron, dobrze, że ma boską tarczę. To dużo daje. Dziękuję, dobranoc. Tak jest, wygrywamy. Świetnie nam idzie. Coś niesamowitego. Jak na nasze początki to coś nowego. Dobra. O, mamy kolejnego mecha z magnetyzmem. Ja aż się boję, wiecie, że ja będę miał tak dopakowanego tego wkurzotrona, który tak naprawdę nic innego nie posiada, oprócz boskiej tarczy. No ale będziemy musieć go zostawić na stole, bo... Bo będzie, bo inaczej nie będziemy mieli nic mocniejszego. Przecież on tak naprawdę... Zamrozimy sobie. Mamy tak, on tak naprawdę, widzicie, dopakowuje się plus dwa zdrowia co turę. Teraz poprzez wrzucenie magnetyzmów, a magnetyzmy to mechy, no to wiecie, dostajemy ciągle plus dwa do ataku, więc trzeba przyznać, że jest dosyć mocny. W następnej rundzie będziemy mieli tak, siedem sztuk złota, więc ja myślę spokojnie tak, za czwórkę karczmę, magnetyzm i też skończymy. No i dobra, no myślę, że tą siedemnastkę w ataku będzie ciężko pokonać, ale nie wiem. Tak mi się wydaje, że raczej nie ma opcji, żeby ktoś na tą chwilę był mocniejszy. No i tak. Z tym, że oczywiście przydali, przydałoby nam się trochę więcej stronników, no bo na tym jednym mechu i tej pięknej muzykantce daleko nie zajedziemy. Ale tak jak mówię, zrobimy sobie karczmę, fajnie, bo karczma idzie do przodu, mamy trzeci poziom karczmy, wrzucamy magnetyzm. Ja tu i tak za dużo nie zrobię w tej rundzie. Ja tylko chcę zobaczyć, jakie oni mają poziomy karczmy. Mamy trójkę, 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 to ja, trójkę, trójkę, dwójkę, trójkę, no i tego nie ma gościa, więc spoko. W sumie na równo idziemy. Dobra, walka z Yogg-Saron, zobaczymy. Gościu się cały czas trzyma na pierwszym miejscu, więc zobaczymy, co on tu potężnego ma. No tak, ma trochę bestii. Trochę bestii. Jednego ptaka to dla mnie... Jeden stronnik to znaczy trochę, tak jest. <laughs> No, no i ma fajnego mecha, którego odbicie bota, którego chętnie bym przyjął. Choć z drugiej strony w ogóle zauważyłem, że nie ma z magnetyzmem, że z mecha wychodzi stronnik. Co się stało? Co się stało z tym? Ale faktycznie nie ma nic takiego. Dobra, co ja mogę zrobić? osiem sztuk, więc teoretycznie mógłbym odświeżyć dwa razy i kupić dwóch stronników, których nie będziemy mieli, ale ja już tak nie gram, <laughs> więc bierzemy tak, okrzyk bojowy, tego ziomeczka weźmiemy.
Dodamy sobie monetę w następnej rundzie. Jeszcze raz odświeżę i kupimy cokolwiek będzie. A że nie ma nic, no to kupimy chyba sobie truciznę. Trucizna zawsze się przyda. No i tak, ja nie chcę tracić za dużo, wiecie, w życiu na samym początku. Na razie jakoś to tam wygrywamy, albo, albo mamy remisy. Przynajmniej nie pamiętam, żebyśmy przegrali. No i w następnej rundzie mam tak, karczmę za sześć, dziesięć sztuk złota. Na razie utrzymujemy się tak, że nie dostajemy w dziób, więc ja myślę, że zrobimy karczmę, plus kupimy jakiegoś stronnika. Chciałem powiedzieć mecha, ale wiecie, to trzeba mieć szczęście, żeby akurat wypadł mech, więc na stronniku zostaniemy. Dobra, pan Silas Lunomroku, jak dobrze pamiętam, tak jest. Silas Lunomrok. No, powoli wiecie. No szkoda, że ta trucizna akurat tak uderzyła. No ale to i tak wygrywamy. Z tym, że wiecie, poleganie cały czas na jednym stronniku to też jest, wiecie, ryzykowne. Z tym, że wiecie, to nie jest mój ten pomysł na grę, jeden stronnik, tylko akurat żaden mech na mnie wyskakuje. To jest niesamowite, powiem wam czasami, jak tak człowiek myśli, że tu nic nie wychodzi. Do tej pory mieliśmy tak, pojawił się jeden mech, no i powiedzmy, że trzy z magnetyzmem. Ja bym tego nie liczył jako stronników, więc robimy karcze, karczemkę. No i co? I oczywiście mamy pełno mechów, jak zawsze chcieliśmy. Teraz mamy mecha z magnetyzmem, protetyczna ręka, która tak, magnetyzm odrodzenie. No tak, oprócz boskiej tarczy będzie miał też ziomek ten odrodzenie, czyli jak dobrze rozumiem, powinniśmy, on powinien mieć dwadzieścia, o ile nas nie oszukują, trzeba sprawdzić grę, dwadzieścia sześć w ataku i dwadzieścia dwa w, w życiu. Tak jest, gra nas nie oszukuje, moi drodzy, <laughs> więc dobrze. No i ten. Na razie karczmy nie będziemy robić. Czwarty poziom karczmy. My tu w sumie tylko Yogg-Saron ma jeszcze. Silas. Mistrz Roka Wun. Tak jest. Który na razie tylko dostaje w dziób. O, dobra, tak to zostawimy. W następnej rundzie mamy tak, dziesięć sztuk złota, no ale to wiadomo.
Świetnie sobie radzisz.
Jak nie pokupuję mechów, już nawet powiem wam tak szczerze, teraz kupywanie jakichś nowych mechów, to i tak jesteśmy bardzo spóźnieni. Co prawda niektórzy jeszcze tu nie mają dobrej armii, ale u nas tylko ten jeden trzyma grę. No i można powiedzieć, że ta trucizna też pod względem takim, że jeden za jeden się wymieni. Chyba że ktoś ma boską tarczę. No to już, już gorzej. Dajcie mecha, proszę.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No i dobra.
I popatrzcie, odkryj stronnika przeważającego rodzaju spośród przyjaznych stronników, a mamy dwóch piratów i będziemy mieli dwóch mechów. Więc no, ciężko.
Dobrze kombinujesz.
Dobra, ten się będzie troszkę dopakowywał, jak ten będzie tracił boską tarczę. Plus dwa, plus jeden, daj mu na stałe. Gdy przyjazny stronnik straci boską tarczę, aha, czyli ten się będzie dopakowywał. Odświeżymy. Ajajaj, normalnie bym tego nie kupował. Czekajcie, kogo miał ostatni przeciwnik? On miał chyba kolco zwierzę, więc dobra, ta bazowa kopia nam nic nie da. Pięknie, złota.
W zębach złoto w kapeluszu.
Do tego dostaniemy kilka monet. Dwie, tak? Zaraz sprawdzę. Agonia. Przez resztę tej walki twoi stronnicy z nieparzystych poziomów mają plus dwa, plus trzy. Okrzyki bojowe, których nie posiadamy. Albo mamy New, New Zao. Za każdym razem, gdy ten stronnik zaatakuje, zadaje innemu losowemu wrogiemu stronnikowi obrażenia równe swojemu atakowi. Czemu by nie? E, witam moją armię Bestio. E, a myślałem, że to jeszcze będzie jakiś inny rodzaj stronnika. E, Bestio mecho piratową. Tak jest. O, jakiś mech jest. No i teraz pytanie, czy go wrzucić, czy nie. Dobra, przepraszam piratko. Weźmiemy tego, choć tak naprawdę nie wiem, czy nie lepiej by było mieć tą piratkę, bo ona troszeczkę mocniejsza była. Za każdym razem, gdy zagrasz stronnika z magnetyzmem, daj mu plus dwa, plus trzy. No i to jest dobra karta. Tylko tak jak mówię, wiecie, dosyć późno zaczęły nam przychodzić jacy, jakiejkolwiek stronnicy. Ciekawie ta bestia atakuje. Bardzo ciekawie. Ja nie pamiętam, czy ostatnio brakowało... Aha, nieumarłych nie było i jeszcze jakichś stronników nie było zaktualizowanych, ale już chyba są. Tak, już widać, że są.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No to genialnie, genialnie, moi drodzy. osiem. Dobra. Czyli tak. Niech będzie potężny ryk. I z jednej strony, wiecie, ja bym tej bestii dawał. Ale z drugiej strony, wiecie, ja jej nie będę trzymał, ale to jest fajna sprawa, że ona atakuje siedem. Dobra, damy tak, no niech ten rośnie. Zobaczymy, może jeszcze coś fajnego złapiemy.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Hmm. No dobra, ostatnie odświeżonko. I co my tu mamy? O, mech. Yy, prowokacja. Za każdym razem, gdy rzucisz zaklęcie z karczmy, daj przyjaznemu mechowi plus trzy, plus dwa. Bierem, aczkolwiek nie wiem, czy będziemy dużo zaklęć rzucać.
O, więc tak, w następnej turze magnetyzm. Boska tarcza, prowokacja, więc wrzucimy go sobie na tego mecha gnoma. No i w sumie trzeba tak, zamrozić i liczyć, że jakieś mechy w końcu przyjdą. Albo chociaż magnetyzmy, to będziemy sobie dopakowywać. Patrzę, takiego kolcozwierza nie widziałem. Miłoświniczka, planszówek. Prowokacja na koniec swojej tury, otrzymujesz losową kartę. Wybierz jedno. Okej. Okay. Powiem wam tak szczerze, że czuję, że będziemy za chwilę przegrywać i to sromotnie. Bo oprócz tego ziomeczka, co się denerwuje, to nie mamy nic. No widzicie. Przynajmniej boską tarczę zdjęliśmy, więc fajnie. No gościu miał troszeczkę pecha z nami. Dobrze uderzyło. Niech ten traci boską tarczę, proszę. Niech ten jeszcze zaatakuje, a szkoda. Coś nie może się dopakować. Aha, udało się. No to fajnie. sześć na sześć. Zawsze coś, zawsze coś. Dobra, no i chyba powoli na prowadzenie będziemy się wysuwać. Tak jest. Co my tu mamy? Kusi mnie karczma. Trudno. Zaryzykuję. A, a wziąłem karczmę dlatego, że nie dostajemy w łeb za mocno. O to chodzi. Więc na razie idziemy w karczmę. Ja sobie wrzucę tego do magnetyzmu. On w ogóle się potężnie wzmocnił. dwanaście trzynaście. Wrzucany mech dostał oczywiście plus dwa do ataku. Magnetyzm mu też coś dał. Nie pamiętam, ile on miał. Do tego boska tarcza. Do tego on się też plus dwa, plus trzy dopakowuje. Więc całkiem przyjemnie. Odnośnie aktywnego Ark Arkanotron. Arkanotron, to ja nie wiem, czy on nam się będzie mocno przydawał, bo na razie żadnych zaklęć nie mamy. Ja zapomniałem, że już ozdób nie ma. A czasem w ozdobach było takie z, y, wzmocnienie, że dostajemy na przykład jakieś y, co rundę kilka y, zaklęć, albo jedno chociaż, to wiecie, to też by fajnie działało. No. Dobrze, dobrze. To w sumie tyle. Jedyne, co trzeba przyznać, że faktycznie nie dostajemy jakoś za dużo mechów. Jakichś takich bardziej przydatnych. Ten jest dobry. Ten akurat fajnie, ten mecha gnom, że nam przyszedł. Okej, on też ma mechy. No ten jest dosyć taki ten odbiciobot e, wkurzający pod jednym względem. Mm, tak patrzę i tak się zastanawiam, czy my wyjdziemy z tego. No może być ciężko. Okej, pierwszy przegrany. Mecha kucyk nasz porobił troszeczkę. No cóż. A, i dejta coś fajnego, ale nic nie ma, totalnie nic.
No to kupujemy zaklęcie, bo kupno zaklęcia powinno tak kogoś nam tutaj dopakować. Akurat tego dopakował. A ile on to daje? Plus trzy, plus dwa, więc w sumie to też jest jakaś taka możliwość. Ciekawie wygląda ten kolcozwierz. Wysysaczka kryształów. Nie, myślałem, że to mech, nie wiem czemu. Dobra, to zaklęcie też wrzucimy. Ja nie wiem, czy on się uwziął tylko na niego. My też mamy innych stronników, kochani. To też. Tak sobie dopakujemy. Świetnie. Robimy sobie miejsce na stoliku.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
<clears throat> Do tego ile on będzie miał? To dwadzieścia siedemnaście, spoko. Straż Wybrzeża. Też pierwszy raz widzę. Okrzyk bojowy. Odśwież karczmę, zapełniając ją piratami. Kurczę. <clears throat> Pod względem piratów fajna karta. Okrzyk bojowy, daj twoim pozostałym stronnikom z parzystych poziom plus cztery, cztery. Gitara. Gitara i mamy tak. Ładnie. Jednego, dwa. Wow, dwóch stronników parzystych.
Czekasz na rozkaz.
No ale to zawsze coś. No i w sumie stoimy. Nic więcej nie zrobimy. A, kusi mnie troszeczkę, ale chyba jeszcze nie. Poczekamy z, z poziomem szósty, szóstym karczmy. Ja i tak nie wiem, co, jaki tam mech jest na szóstce, który by nam mógł cokolwiek pomóc, więc no. No i zobaczymy, jak to wygląda. Ostatnio ze Silasem sobie bez problemu radziliśmy.
Świetnie sobie radzisz.
Teraz już może być inaczej. No ciekawie. Dobrze, przynajmniej boską tarczę ściąga. Pięknie. No, jeżeli dobrze trafimy, a jest taka szansa, no to przejdziemy. Dobra, powinniśmy przejść. Jeszcze się jakoś udaje. No, prawie jeszcze go zniszczyliśmy. Ma ziomeczek szczęście.
Nieźle sobie radzisz.
Okej, mamy drugi raz tego.
Oby tak dalej.
O, faktycznie. Robię karczmę tylko ze względu takiego, że dostaliśmy, wiecie co, dużo złota. I już z karczmą mamy spokój.
No i teraz interesują się jak z kopyta.
Teraz by wypadało w końcu, po iluś tam rundach inwestować. W co inwestować? W stronników, tak, mechów. Tego wyrzucimy.
Jesteś od stronnika do tyłu, o złoto do przodu.
Ja sobie go wrzucę. Weźmiemy znowu to zaklęcie, to dopakujemy dwa razy tak samo. Dobra.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
I mamy tu mecha. Boska tarcza. Za każdym razem, gdy rzucisz zaklęcie z karczmy, daj twoim stronnikom z boską tarczą plus dwa do ataku. Fajnie.
Spoko. Tylko powiedzcie mi, za kogo. Ten Niuzao, mimo że jest słaby, on i tak robił robotę, mi się wydaje. I tak nam robił robotę, bo jednak ściągał tą boską tarczą. Boskie, boską tarczę. Ja teraz zmienię tak, ja go wyrzucę, bo chcemy mieć mechy. Tego wrzucimy, zamrozimy sobie. No i to zaklęcie nam dosyć dobrze dopakuje. Nie dość dostaniemy plus dwa, plus dwa. Do tego ci z boską tarczą dostaną plus dwa do ataku. Do tego ci wrzucą na każdego osobno plus trzy, plus dwa. No spoko, spoko. No, ten mistrz Roka, z którym walczymy, to on dostawał przez całą grę w dziób, a teraz widzę, nie dość, że remisuje, to jeszcze wygrywa.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Więc musiał się mocno wzmocnić, tak, tak. Widzę tego jednego, ma dosyć mocno wzmocnionego. No i u nas tylko jest kwestia taka, jak to wszystko zaatakuje, no nie? Bo, no niestety. Choć i tak wolałbym, żeby tego pierwszego zniszczył, ale to... Dobra. Fajnie było, jakbyśmy chociaż jeszcze z jednego zniszczyli, ale raczej chyba nie trafi to tak. No niestety. O i popatrzcie, trzech stronników za piętnastaka, trochę boleśnie. No gościu będzie problematyczny.
Głowa do góry.
Została czwórka.
Zdarza się nawet najlepszym.
O, dobra, robimy tak jak mówiłem, zaklęcie.
Robiłbym dokładnie tak samo.
Wrzucimy na mechy. Delikatnie sobie wzmocnimy. Z tym, że to jest ciągle mało, wiecie. To jest ciągle za mało. Nową moc specjalną. Kurczę, nie wiem. Ta nie jest najgorsza, choć ile my tych stronników wrzucimy. Dobra, ryzykujemy. Działanie pasywne, początek walki. Daj twojemu stronnikowi z lewego skraju planszy furię wichru, boską tarczę i prowokację. Działanie pasywne, początek walki. Daj przyjaznemu stronnikowi każdego rodzaju statystyki równego poziomowi. Albo usuń przyjaznego stronnika, odkryj stronnika z poziomu niższego. No, tak szczerze mówiąc, ani jedno. No jakbyśmy tak zrobili. Dobra, weźmiemy to. I teraz tak. Ja sobie wrzucę tego na lewo. On dostanie boską tarczę. Ja mam nadzieję, że ta trucizna mu nie zniknie. Chyba nie, bo on ma jad, więc chyba cały czas truje.
E, dobra, odświeżymy. O, w końcu mechy, no coś takiego. Prawdopodobnie na koniec gry, e, na koniec swojej tury otrzymujesz satelitę trzy na trzy z magnetyzmem i ulepszasz tą kartę. E, nie widziałem wcześniej tej karty. Kolos z księżycowej stali e, i mechalicznik. E, na koniec twojej, twojej tury otrzymujesz losowe zaklęcie z karczmy, więc wiecie, e, ten mechalicznik będzie się fajnie e, z tymi e, uzupełniał, tylko wiecie. Prawdopodobnie jest to nasza ostatnia runda, więc nic tu nie zrobimy. jedenaście w życiu to bardzo mało. Ta raczej atakuje wszystkich. E, jedynie zremisowała z tym. Więc tak teoretycznie wydaje mi się, że ten, e, że już po wszystkim. No ale dobra, zaczekamy, zobaczymy. Wiecie co, gdybyśmy prędzej dostali chociaż tego mechalicznika, też by to inaczej wyglądało. No ale teraz możemy sobie gdybać.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No, szanse są takie, jakby ich nie było. Szkoda, że miał boską tarczę. Wiecie co, gdyby on nie miał boskiej tarczy, byśmy go tak strzelili, no to miałby problem na pewno. No jak to wygląda? Niestety mają mocne te skarabeusze, ale one nie są wysoko... Yy, wysoko nie mają wysokiego poziomu skarczmy. Dobra, pięknie. E, przeżyliśmy ostatnią walkę. O, z martwym walczymy, więc jest opcja, że jeszcze pożyjemy. Dobra, bierzemy tak jak mówiłem.
I wracaj do gry.
E, I teraz co? Magnetyzm. Otrzymujesz monetę, która nam się tutaj za bardzo nie przyda. E, no i tak naprawdę musiałbym z kogoś zrezygnować. Z trucizny. Ta trucizna robi robotę. No właśnie. Dobra, wyrzucimy tego aktywnego Araktorna, czy Araktronu, jak on się nazywa? Arkanotron, tak jest. Wrzucimy tak. Wrzucimy, no kogo wzmocnimy? Chyba tego jedynego. No i tyle. Ten zabójczy zarodnik nam się przyda. Żałuję, że tego nie zrobiliśmy. A, zielonego chciałem powiedzieć. Złotego, złotego, tak jest. I co? Mamy tak, dwa magnetyzmy. Furia wichru oraz odrodzenie. Kto by był dobry z odrodzeniem? Może ten Smarobot. Ciekawe, czy on się będzie odradzał z boską tarczą, więc jak tak, no to też jest spoko opcja. No to sobie zamrażamy. Silas Luną Mroku.
Myśmy go chyba walnęli, tak? Jak dobrze rozumiem. Tak jest, tak jest. Uderzyliśmy go za piętnastaka, faktycznie uderzyliśmy go ostatnio za piętnastaka, więc jest opcja, że jak się nie dopakował jako martwy, bo też to jest taka opcja, że sam fakt, że gościa nie ma, ale ma jakichś stronników, którzy się dopakowują, no to też może być problematyczne, ale wszystko się okaże. No i dobra, mamy ostatniego ziomeczka.
Świetnie sobie radzi.
Fajne zaklęcie zdobyliśmy tak naprawdę. Oho, ho. Bardzo ciekawe. Bardzo ciekawe, moi drodzy. W sensie, że ma bardzo ładnie dopakowaną armię jednak. Okej, w sumie dobrze trafiło, ale powiem wam, jak na martwego, no to jest dosyć mocny. No i super. Dobra. Prawdopodobnie ostatnia runda. Dalej trójeczka została. Jak to, jak to się skończyło? Jednak ten mistrz Roka za, uderzył za dwadzieścia jeden. Więc tak. Na koniec twojej tury otrzymujesz satelitę trzy plus trzy, trzy na trzy z magnetyzmem. Za bardzo nie wiem, jak to działa. Patrzcie, robimy w ten sposób. dwadzieścia. Magnetyzm i furia wichru. No to obojętnie, ale odrodzenie bym sobie wziął i dał temu.
Dobrze kombinujesz.
To już tak naprawdę za dużo nam nie da. Szkoda, że tego nie mogę mieć na stole, ale za bardzo wiecie. A może i będę mógł. Zaraz zobaczymy. Bo raczej mi się wydaje, że i tak <clears throat> przegrywamy. Na pewno.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Popatrzcie, mech demon, okrzyk bojowy, otrzymujesz losowego mecha demona z magnetyzmem. Fajnie by było go też mieć w przyszłości. I ja tak, mechalicznik dobry, ale on już nam dużo nie da, więc go wyrzucam. Tego kupię, tylko tak o, żeby kupić. <clears throat> A tego wrzucę, bo za bardzo nie widziałem go i nie wiem, jak to działa ta karta. Na koniec twojej tury otrzymujesz satelitę trzy na trzy z magnetyzmem i ulepszasz tę kartę. Więc jeżeli będziemy dostawać satelitę trzy na trzy i rozumiem, że ona z każdym, z każdą rundą będzie miała, nie wiem, większy atak i zdrowie? Nie wiem. Dlatego wrzucam, to i tak już jest bez znaczenia, bo te, raczej tego mistrza Roka nie pokonamy. Bo on tam miał nie tylko jednego stronnika, ale kilku takich dosyć mocnych. No ale to już okaże się wszystko wkrótce. No i finałowa walka.
Niestety jest to najmocniejszy.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Jak ta satelita? Magnesy trzy na trzy. I on się ulepsza z każdą rundą. Okej. No gościu wygląda... Szkoda, że tego Zerwikiusza. I szkoda, że on traci ten jad. To też jest wielka szkoda. No ale cóż, nic nie zrobimy. Tak szczerze mówiąc, gdyby trucizna... Yy, a może też nie. A może i tak. Gdyby trucizna strzeliła w tego Tytusa, Tytus z kapitana bomby, no to myślę, że może byśmy go dojechali. A że nie trafiła, no to my nie dojeżdżamy go. No tu raczej szans nie mamy. Może gdybyśmy mieli też dużo w tym, w zdrowiu, no bo ta reszta za dużo nie zadaje, no ten jedynie piątkę, więc za trzynastkę byśmy dostali. Dobrze, moi drodzy, zajmujemy trzecie miejsce. W tym odcinku to już wszystko. Ja zapraszam was na kolejne, więc trzymajcie się i do zobaczyska.